Dziękuję za, za możliwość spotkania i porozmawiania. Oczywiście sytuacja w Polsce i w Unii Europejskiej w tej chwili dla rolnictwa bardzo trudna. Może pierwsze odniesienie do komisarza. No, Zielony Ład to nie jest tylko rolnictwo, to jest, dotyczy wielu dziedzin gospodarki. Rolnictwo jest tylko elementem Zielonego Ładu i tutaj komisarz no, nie decyduje o tym, co się dzieje. O wszystkim decyduje Komisja Europejska, on jest tylko jednym z, z komisarzy. Więc pod tym względem niektóre zarzuty wobec komisarza Wojciechowskiego no, są moim zdaniem przesadzone, jeżeli chodzi o jego wpływ na, na Zielony Ład. Właściwie nie było takiego jednego dokumentu, czy nie ma do dzisiaj jednego dokumentu, który by określał, co to jest Zielony Ład. To są setki różnych decyzji, które w Unii zapadają i one cały czas no, zmierzają do tego, żeby coraz bardziej tą taką politykę klimatyczną, jakby to powiedzieć, w Unii Europejskiej robi się swego rodzaju religia z, z klimatu i właściwie nie ma dowodów na to, że człowiek ma tylko i wyłącznie wpływ na to, co się dzieje w klimacie. Większość to jest przyroda. Więc czasami trzeba przyznać, że Unia robi, że tak powiem, swego rodzaju samobójstwo, wprowadzając tego typu politykę, ponieważ staje się niekonkurencyjna wobec świata, wobec pozostałych regionów. Ja tego nie rozumiem, ale dopóki w Unii będą współrządzić socjaliści, bo chadecy, jak Państwo wiecie, z, z socjalistami wspólnie, dopóki socjaliści będą współrządzić w Unii, to ta polityka będzie kontynuowana, co do tego nie ma wątpliwości. Gdyby, gdyby chadecja, i myślę, że to apel do tego, żeby w najbliższych wyborach do Unii Europejskiej głosować na konserwatystów, którzy są przeciwni Zielonemu Ładowi i w ogóle tej całej polityce klimatycznej, wówczas jest szansa, że można by było zmienić tą politykę unijną. Bo jeżeli dalej będą socjaliści, to oni dalej będą robić to, co do tej pory, a nawet zaostrzać to wszystko, co jest. Co do tego nie mam wątpliwości. No. Ja jestem przeciwny temu, sam jestem ze wsi, więc jeszcze, co prawda to już było bardzo dawno, ale tą tradycyjną wieś znam i wiem, że Polska dzięki temu właśnie, że jeszcze ma tradycyjne rolnictwo, konkuruje z, z pozostałymi krajami europejskimi. Najbardziej zaniepokojeni są Niemcy tym, że konkurujemy z nimi, czy Holendrzy. Natomiast no niewątpliwie życzę temu rządowi, żeby miał taką odwagę w przeciwstawianiu się Unii Europejskiej, jaką myśmy mieli, chociażby żeby zamknąć granice. Myśmy w zeszłym roku w kwietniu te granice zamknęli wbrew Unii, przeciwko Unii. To była pierwsza decyzja, potem Unia przystąpiła do tego. Potem myśmy na jesieni znowuż wprowadzili embargo po raz drugi na produkcję, znaczy na import tych czterech zbóż, przynajmniej chyba jeszcze, chyba rzepak jeszcze do tego był, więc no, ta odwaga po naszej stronie była, natomiast Myślę, że ja jestem za tym, żeby wprowadzić embargo, co do tego nie ma wątpliwości, będę wspierał tutaj rolników w tym zakresie. Życzę wam, żeby te postulaty, które, o które walczycie, byście zrealizowali. No i chciałbym też, żeby rząd w tej chwili przeznaczył takie środki na pomoc rolnictwa, jaką myśmy w zeszłym roku przeznaczali. W zeszłym roku piętnaście miliardów złotych zostało na pomoc rolnictwu przeznaczone. To w trzydziestoleciu nie było takiej kwoty. Nie było takiej kwoty jak w zeszłym roku. piętnaście miliardów złotych przeznaczone na rolnictwo, które trafiły na polską, na polską wieś. I w tej chwili, jak się mówi o tym, że przychodzi K P O i z K P O będzie dziewięć miliardów, no niestety z tych dziewięciu miliardów euro dla rolnictwa chyba się nic nie przewiduje. Tak? To, to, to idzie na większość z tego wróci z powrotem do Europy, do Niemiec i tak dalej, więc trzeba naciskać, trzeba naciskać, to nie ulega wątpliwości. Rząd się ugnie tylko, jeżeli te naciski będą. Także życzę no, zrealizowania Państwa postulatów. Jestem jak najbardziej po Waszej stronie.
To znaczy ja tu jeszcze mam e, takie w zasadzie od rolników zapytania, bo jeszcze jako strona rządząca też mieliśmy dużo zapytań i wniosków w sprawie importu z Ukrainy i wymiany tego zboża na to zboże techniczne. Ja jako samorząd rolniczy żeśmy występowali z kilkoma pismami do teraz, teraz chyba ministra rolnictwa, no i tej odpowiedzi nie było. I to było tutaj takie dla nas jakby napisane na wodzie, że nie ma tej chęci, żeby to było kontrolowane, bo zmiana zboża normalnego, konsumpcyjnego na zboże techniczne omijało jakiekolwiek kontrole. Potem jak był nacisk z naszej strony i protesty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to od razu była wymiana na tak zwane młynarskie czyściwo. Ja już się tak długo zastanawiałem, ile w końcu milionów ton może wpłynąć. To, co tu kolega poseł powiedział, że dopłaty do finansowania, ja się z tym zgadzam, były i trafne dopłaty, które powinny być w sprawie paliwa i tych innych rzeczy, ale w sprawie zbóż to wystarczyło to dobrze przefiltrować. Jeżeli tam by były te laboratoria, ten rząd jeszcze też tego nie zrobił i odpowiednie kontrole by wpływało to zboże, które się nadaje do konsumpcji, podmioty skupowe by były kontrolowane na takiej zasadzie, że to, co wpływa, je dalszym łańcuchem przekazywane, czy do młyna, czy do innych rzeczy. Dziś nie wiemy. Wiemy, że sześć milionów ton wpłynęło, ale nie wiemy, gdzie to dalej zostało sprzedane. Czy to nasze dzieci jedzą, czy to akurat poseł i ja w tym chlebie mamy te zanieczyszczenia metalów ciężkich i tak dalej. Także tu mamy takich znaków zapytania. Ta pomoc, która była, to jest dobra, ale doraźnie. I dziś też cały czas tłumaczymy rządzącym, że nam nie zależy na tych dwieście trzysta złotych, żeby załatwić kwestię Zbóż na dzień dzisiejszy, bo wiemy, mamy takie informacje, że około pięciu milionów ton zboża jest w magazynach i obiecuje nawet premier Tusk, że będzie to
Ci kapie z głowy.
Nie, ale tamten cicho gada, to wiesz.
sprzedane do żniw, no ale jak to będzie sprzedane, to tak i tak to gdzieś to zostaje.
Ja.
Na YouTube'a nagrywasz czy na co?
Chodzi o to, żeby prowadzić taką politykę, gospodarkę
Na YouTube nagrywasz na co?
Czy te relacje robisz?
i rozliczać, jeżeli my produkujemy czterdzieści milionów
Nie, na TikToka, na YouTube'a się stary, zobaczymy.
Aha, okej, okej, okej.
ton zboża, dwadzieścia milionów konsumpcyjnego, to zabezpiecza nasze interesy żywnościowe, to nie możemy doprowadzać na nasz rynek, że ktoś na tym mocno zarabia.
Chodź pod parasol.
Się okazuje, że nie zarabia to rolnik ukraiński, że to nie zarabia rolnik y, nasz y, polski, a zarabiają cwaniacy i oligarchowie.
Będziesz chory.
I tutaj jest dużo do, do zrobienia. Ja wiem, kolego Kazimierzu, że to są trudne tematy i niekiedy to trzeba, jak to się mówi, gdzieś tam zapomnieć, żeby tego nie zrobić. Ale ja tu już tłumaczyłem Patrykowi, nas jest jeszcze milion trzysta rolników, którzy mają gospodarstwa. To są gospodarstwa, co prawda zdrobniałe, ale nie możemy doprowadzić, że Unia nam narzuca wymogi dodatkowe, obniżenie nawożenia, obniżenie oprysków. To ten Zielony Ład u nas jest najlepszy. My mamy w tej chwili jeszcze ekologię i teraz my mamy to jeszcze obniżyć, to w końcu nie będziemy żadnym dla nikogo e, kontrahentem, żeby mógł handlować, bo po prostu nie wyrobimy się finansowo. I tutaj głośno o tym mówimy, te protesty, które się odbywają w Warszawie i tak dalej, no nie jest wstyd, że przez taki okres czasu, przez okres trzy miesiące wyjeżdżając z gospodarstw, my powinniśmy zajmować się swoimi gospodarstwami, a my musimy o coś walczyć, które jest dla nas bardzo ważne, naszą przyszłością, naszych dzieci i naszych konsumentów. Przecież czterdzieści milionów ludzi nie może być w przyszłości, żeby żyć na imporcie zbóż i konsument y, produktów konsumpcyjnych i do tego nie możemy doprowadzić. I ja się też mocno, e, mocno zastanawiałem, że nawet czy wójtowie nie mieli czasu, żeby się spotkać, nawet i kolega, przecież jeżeli my protestujemy, to zależy, żeby wziął udział poseł na takim spotkaniu jak dzisiaj, czy nawet w tej Warszawie.
Z, z tego, z Grabowa. E, strasznie sapu, że mu koszyczki mu rozdają, no łyski teraz mają, ale chodź wyszedł do nas. Jakiś prezencik się należy, mówię, nie?
Jeżeli tutaj kolega poseł mówi, że popiera nas, no to jeżeli popieramy, a są w Warszawie, to chętnie się widzimy i trzeba wziąć
Jest tutaj z nami i, i chce rozmawiać i w ogóle, nie?
Pamiętaj, że to ty decydujesz, ty jesteś osobą
ten mikrofon i powiedzieć, niestety są rzeczy, które są
No ale...
i jest czterech z tobą.
złe, my wybieramy posła po to, żeby nas reprezentował, a nie żebyśmy
Jeszcze mu przegadam.
Bo nagrywa, będziemy tam.
mieli tu ze sobą mieć jakieś niedogadania, czy jakieś problemy i tak dalej. My mamy współpracować, jechać na tym samym wózku, czas szybko mija, trzy cztery lata przeminą, wybieramy, potem znowu idzie od nowa. Także czy jest szansa, że może być lepiej?
Jedno, jedno, jedno zdanie.
Kolego, czy może być lepiej?
Ja bardzo chętnie na, na protest pójdę, tylko niestety od razu jest zarzut, że my upolityczniamy te protesty, że politycy przychodzą, że oni inspirują i tak dalej, dlatego ja starałem się trzymać, że tak powiem, stać z boku żeby nie wchodzić, żeby nie, nie, żebyście wy nie byli traktowani, że my jakoś tam inspirujemy czy upolityczniamy te procesy. Te procesy, wasze protesty są niepolityczne, bronicie swoich racji i co do tego jak najbardziej wspieram was. Jeżeli będziecie w Warszawie i chcecie, to ja przyjdę, nie ma żadnego problemu, ja się nie boję. Co do tego to nie ma wątpliwości i na pewno mogę to publicznie wszędzie powiedzieć, że wspieram rolników. Jestem przekonany, że jeżeli będziecie dalej tak konsekwentnie protestowali, to, to wygracie. No, co do tego nie ma wątpliwości.
No niestety, to, to trzeba dobrze zapisać.
Tego wam życzę. No.
To są dobre i mocne słowa. My chcemy wygrać, my nie odpuścimy tego, bo my wiemy, ja akurat jestem w takim już wieku i tu kolega, że możemy sobie po, poczekać, bo to emeryturka i inne rzeczy, ale tu jak się popatrzy, to tu jest grupa młodych rolników z pełną energią i to są gospodarstwa naprawdę w pełnym biegu, ale dziś my nie możemy, kolego pośle, zaplanować. My nie możemy sobie zakupić czy jakiegoś nowego traktora, czy zainwestować, bo jest nic pewnego, za ile sprzedaż. To minimum musi być przynajmniej wyliczone i o tym każdy rolnik musi wiedzieć, że jak jedzie na pole, to musi wiedzieć, za co jedzie. A nie może jechać w strachu, bo mnie tutaj Unia Europejska zrobi fotkę, że w lichą godzinie akurat pryskałeś, a w lichej godzinie jeszcze zdjęcie na obornik zrobiłeś. Papierologia powinna być dla administratorów, a nie dla rolników. Także tu jest naprawdę duża przepaść, brak konsekwencji ze strony rządzących, ze strony administracji, żeby ochraniać tych rolników, którzy chcą w tej ziemi pracować. Bo bezrobocie zrobić idzie szybko, ale potem utrzymanie ludzi i tak dalej, to się dalsze konsekwencje. Fajnie, że mogliśmy się spotkać, nie wiem, czy pan nas na kawę prosi, czy nie, ale jeszcze bym chciał, oczywiście koleżanko tu nie ma, tu jest demokracja, mikrofon jest dla każdego, akurat mi się udało, że ja go mam w ręku, także bardzo proszę, a jeszcze jak panie są, to tym bardziej, nie kolego Jacku? <laughs> No, fajnie, bo tutaj żeśmy współpracowali kupa lat i kolega mój kierownik KRUS-u, ja zawsze mówiłem, że to była jedyna z nielicznych osób, która na spotkanie z rolnikami zawsze znalazł czas. Zawsze coś powiedział. Nieraz powiedział gorzką prawdę, ale ja mówię, najważniejsze, odwaga się liczy. I tego chwała. Dzięki ci, kierowniku.
Dzisiaj jest rozmowa ważna dla nas. My, panie pośle, też dziękujemy, że pan przyszedł, bo my mamy dzisiaj łatwo w powiecie starogardzkim. Posłowie do nas wyszli. Inni rolnicy, myślę, że w kraju jak protest krajowy nie mają tak. Tematy są różne, prezenty są różne. Prezenty są dla tych, którzy do nas nie wyszli i nie rozmawiają. Panie pośle, rok temu my w Gdańsku szliśmy do pod województwo, wyszedł wojewoda, miał nam pokazać firmy, które kupują to zboże, sprowadzają. A w tym roku szedł z nami. Jest to coś dziwnego. My nie dostaliśmy wtedy odpowiedzi na to i nawet jako protestujący, jak mamy się dzisiaj właśnie też zachować? Jesteście z nami, czy nie jesteście z nami? Chcecie być z nami, a nie możecie być z nami. Ważna jest właśnie ta rozmowa i być w jednym kierunku, bo to nas dotyczy.
E, I tu nie chodzi o polityczne, e, gdzie jest ktoś za kimś, tylko że naprawdę chodzi o nasze jedzenie. Ja mam dzieci w wieku osiem jedenaście lat, ja chcę wiedzieć, co jem. I tak jak tutaj kolega powiedział, e, my nie wiemy, z jakiego chleba, ale dzisiaj wiem, że kupując chleb, jutro ja go nie będziemy mówić oczywiście skąd, nie mogę już zjeść. Ale jak upieczemy, to pan też sam i my wiemy, że my będziemy z własnej mąki jeść go przez pięć dni. E, dziękuję za spotkanie, ale e, chodzi o to, że nam jest dobrze, że my możemy przekazać to na ręce i wiemy też, że to pójdzie dalej. Nam jest też z tym dobrze, że mamy przedstawicieli e, i na nich też liczymy, bo was wybrano. Dziękuję.
Ja tu jeszcze jedno zdanie chciałbym, żeby jednak tu nie było podział polityczny w tematach rolnictwa, bo to rolnictwo dotyczy nie indywidualnie, że to jest Platformy, czy to jest PiSu, dotyczy nas wszystkich rolników. I tego bym sobie życzył, że te postulaty dostał e, poseł Patryk Gabriel i te same postulaty dostaje kolega Kazimierz i ja tu nigdy nie będę negował, że było coś złego robione, bo było dużo rzeczy dla naszego Kociewia zrobione, ale w takim problemie, który dotyczy całego społeczeństwa, to trzeba jednak się usiąść i tą rękę trzeba sobie podać i powiedzieć, my to musimy załatwić nikomu innemu, tym rolnikom i tym naszym konsumentom, by żywność była zdrowa i dla nas wszystkich, i nasza Polska, i może być europejska, ale dopiero na końcu, jak zabraknie, to z tego trzeciego świata, mam tu na myśli Brazylia, Argentyna, z którymi współpracujemy. Chcemy wręczyć, kolego pośle, e, takie nasze typowe warzywka zdrowej żywności.
Tutaj jak posłowie Gabrielowi dali.
E, też fajnie, jakby nam tu ktoś fotkę zrobił, bo to pamiątka musi być. Ta pani to przygotowała. My mamy nie tylko jedną panią, ale
Rolniczka!
Ja kupuję też u rolników płody,
mamy dużo takich pań. Tak jest, ja wiem o tym, że kolega kupuje.
bezpośrednio u rolników kupuję też płody rolne.